Hej, witajcie widzowie, dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale z Minecraft. Tak, będzie z tego seria, zwiedzamy jeden kropka siedemnaście, juhu, uroczyście ogłaszam. Y pies. Y, nieważne, dobra, pies mi wszedł do pokoju, ale nieważne. Y, kto wierci tak w dzień? Ja cię, kto tak wierci? Y, dobra, mniejsza, o, dobra, prosto fajnie. Hmm. Ja cię, mam nadzieję, że tego nie będzie słychać na odcinku. Ja cię, chyba będzie słychać to na odcinku, jak ten typ wierci. Eee. Dzisiaj będą poszukiwania diaksów. Tak jakby co. Dobra, idziemy. Idziemy, uhu, świetnie, mega fajnie. Idziemy naprzód. Nagrywamy, juhu. Pamiętacie w zeszłym odcinku? Gdzie są te stwory? Nie ma spaślaków? Nie ma. Dobra. Jezu, kto tak wierci? O, żelaźko. Patrzcie, ile żelazka mam. Mało. Dobra, mniejsza z tym. Fajne. Teraz rudy żelaza są takie. Fajne. Bardzo. Mhm, mhm, mhm. Mhm, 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 mhm. Widzowie, pamiętajcie, że jest coś takiego jak dyskusja na moim kanale i tam możecie mi mówić różne pomysły, czy możecie ze mną gadać, czy coś. I pod każdym komentarzem będę stawiał serduszka pewnie. No dobra. Mhm. Ty, mój kilof. Mój kilof. A, żyje. Co jest? Nie. Dobra, to lecimy. Mhm. Czekajcie. Nie to. Nie to, to było... siedemnasty, dobra, niedługo będą mogły być diamenty. szesnasty. Co to? Bardzo ciekawy blok.
Okej, tego bloku jeszcze nigdy nie widziałem. Jedyna... Co? Diamenty! Tu, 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 tu. Dum, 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 tum, tum, tu, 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 tum, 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 tu, tu. Tum, tum, tu, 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 tum, dum, tu, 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 dum, dum, dum. Nie ma diamentów. To nie wiem, chyba pójdziemy. Ale czekajcie. Co to niech się wkopie w ten... Wygląda trochę jak baszczyn. Jak baszczyn. Co to? Hmm. Bardzo ciekawe. Dobra, to lecimy dalej. Nie obchodzi mnie nic. Dobra. Co to? Hmm. Ale redstone. To już coś. O Boże. Nie, dobra, lecimy dalej. Powiedzcie, że mam crafting przy sobie. Nie mam craftingu. Czekajcie, to ja szybko lecę do bazy. Eh, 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 eh. Szybko. Mm. Dej tu. I co mnie to obchodzi? Eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Co tak długo? Szybciej! Chodzimy szybciej! Teraz szybko na górę! Żeby tylko żaden mob, żeby tylko żaden mob, żeby tylko żaden mob, żeby tylko... Co? X D? Widzicie, otworzyłem drzwi, a jednocześnie jakby poszedłem spać. X D. Ciekawe. Dobra. Mm. Um, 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 um. Schowany redstone. Co może go zrobić z redstone? Czekajcie, czy ja miałem tu jeszcze... Naprawdę? Ale że naprawdę. Chyba ja nie mam... No tu chyba gdzieś drewno. Ja cię kręcę, nie ma drewna. Trzeba iść do lasu, porobić hałasu. Juhu. Ju.
Ciekawe. Idziemy do lasu porobić hałasu. Turu, turu, tu, tu. Z takiej wysokości jedno H P? Jak to? M, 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 M. Klata. Tum, tum. Idziemy do lasu porobić hałasu. Tu, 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 tu. Jakby ktoś z nas lubi przyrodę bardzo, to yy, jakby to był żart. Tak. Jakby co? Co to białe to coś? W tym drzewie? Czy napiszcie w komentarzach, co to to białe coś. A ja nie wiem. Szczerze nie wiem. Wioska kolejna? A nie, to to samo. Czekaj, bo ostatnio oglądałem jednego youtubera, to mi nam było pokazane, że w iglo pod jakimś karpetem, czyli znaczy pod tym o, może być takie fajne miejsce, gdzie są złote jabłuszka. Tylko tutaj na to chyba nie mogę liczyć. Czy to jak się rozwali, będzie woda? Nie. Mhm, mhm. Było tu. Spowolnię tylko pod karpetem. Dobra. Mniejsza z tym, idziemy. Dobra, jest. Wracamy do bazy. Tu, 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 tu. Tu, tu. Skorzystam już z swój kilof. Jest? Jest. Lecimy. Tu, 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 tu. Dum, dum. Dum, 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 dum. Tum, tum, tu, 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 dum, dum, tu, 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 dum, tu, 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 dum, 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 dum. Moja ładna baza. A, bloki. Nie wiem, po co stworzyłem w sumie te schody. Mogłem sobie zrobić tak. E, dobra. Um.
Nie! Dobra. Mm, mm, czekajcie, na początku sobie zrobimy tu. Czy to musi na czymś stać? Czy tego to właśnie tam skoczyła? Czekajcie, muszę coś zrobić. Luneta. Jak to się nazywało? Ta, to coś, przez co jakby mogłeś dalej patrzeć. No jak to się nazywało? Ja cię. Tego tu nie ma? Czy to po prostu na survivalu jest niedostępne? Niedostępny. No. Węgiel drzewny, okej. Okay. P, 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 pup. Tu chciałem zrobić to. Czekaj, czy ja mam portki? Nie mam żelaznych portek. Trzeba zrobić portki. Ho, równo. Kowy bruk, okej. Patrz, jaki ja żelazny typek. Żelazny. Ha, ha. Żelazny, jak oglądasz ten odcinek, to sora. Um, hmm. Ale wątpię, żebyś go oglądał. P, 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 szybciej. Nie, no tak widzowie mogę jeszcze chwilkę poczekać. Ja tak mogę. <laughs> Nie dziwię się, że jeszcze raz kopnę yy, kilofem i już będzie po nim. Jeszcze? Ty, powinienem go jakoś nazwać. Jakiś niewytrzymały. Czy jaki niewytrzymały? Nie do zniszczenia. Czy to bedrock? Tak, to bedrock. Szkoda, że nie mam T N T.
Czy tu gdzieś mogą być diamenty? Rozumiem. Diamenty. Nie ma. Poszukiwania diamentów. E, nigdzie nie ma. Ja ci... Tu się nie da. W tym Minecrafcie nie da się żyć przecież. Kto tak wierci? Kolejne emeraldy, ja cię! Chyba bardziej częściej do emeraldów mam niż do diamentów. Emeraldy są mi niepotrzebne, bo mam przecież kilka jeszcze w bazie. Ja... To jest tylko marnotrawstwo czasu. Że tu nie znajdę diamentów, ja cię! Podobno emeraldy są rzadsze od diamentów. Podobno, nie wiem, czy to prawda. Nie ma. Mm. Cały odcinek na kopaniu. X D. Pewnie tak. Pewnie cały odcinek będzie, będzie się nazywał Kopiemy diamenty. Juhu. Jeszcze nie jednego nie znalazłem. Juhu. A tu jeszcze. Jesteśmy na piątej klatce, to w sumie jest logiczne, że może ich tu nie być. Idziemy na dwunastą. I can do this. I can do this.
Hmm. Na dwunastym poziomie ziemia, okej. Ja cię... Szmaragdy mnie opętały. O! Boże. Co to? Lawa? Lawa, <gasps> lawa, lawa.
No. Żaden mob tu nie przejdzie. X D? Ale... <laughs> I can do it! Znalazłem bardzo fajny sposób na kupienie diamentów. Nie, dobra, tu nic nie ma. Dawać mi diamenty. Hmm. Dobra, idziemy do bazy. Smutny Max bez diamenta. Hmm. Nawet nie wiem, gdzie ja idę. Tuf. Ja cię. Ja nawet nie wiem, jak wyglądają te diamenty. No to jest kolejny problem, że ja nawet nie wiem, jak teraz wyglądają diamenty. Co ja zrobiłem? Mm, czekaj, mogę wyłączyć już to. Ja cię. A. Dobra, idziemy się przespać. Mm, co? A, bo to wcześniej, bo pokazało mi czat.
E, o, zombiaczki, te szkieletki głupie. No życie jak życie. Ah, dobra. Jedzonko. Tak na dobry początek. Wieprzowinkę. Żelazo? Żelazo? Nie. Nie. Nie mam żelaza. Ale fail. Ale fail. Dobra, idziemy na podróż. W takim razie idziemy na podróż. Do widzenia, misiek. Papajączek, którego mam zamiar ukatrupić. O, owca potworów pierwszy raz. O, fajne. Mhm. Pajączek, chodź pająk. No, jesteś wielgachnym pająkiem. Nie. No dobra. Woda. Działa na wszystko woda. A woda. Działa na wszystko. A, a, woda. Tak, woda. Tu, tu, ru, tu, ru, ru, ru. Du, tu, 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 tu. Juhu! Ślizgawka. Mm. A, i widzowie, poszukujemy wioski. Teraz. Jest! G D. Powiedziałem, że widzowie, jakby co, poszukujemy wioski teraz. Nagle wioska mi się pojawiła. Chyba mam trochę za mały render, render distance. Bo zauważyłem ją dopiero teraz. Ja no w sumie mam dość duży nawet. Co jest? Ja. Co, chcesz się bić? Chcesz się bić? Chcesz? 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 Maluch, maluch, maluch! Ty, co jest? Świrnięty jakiś. Był jakimś nie wiem kim. W sumie jakbym był mordercą. Bo jestem.
No, gdzie ty ma... Jak on zasuwa tymi <laughs> swoimi mały, małymi łapkami. E, e. A co to było takie? Dobra, rozumiem, może być hejt w komentarzach, że ej, co ty robisz? Patrz, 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 patrz. <gasps> Ale okazja. Spadaj. No co przed taki cham... Taki chamski wieśniak, ja cię. Cześć golem. Pa golem. Ja jagody. Niepotrzebne. Żwir. Tak ze żwiru zrobię mapę. Łybka? Hm? Nie. I finito. Pusta mapa, pusta, pusta mapa, pusta, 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 pusta. Nie, dobra, nie wiem, co ja robię. Schodzimy. No alo. Tu, tu, ru, tu, ru, tu. O! Jak śmiesznie się bije tą mapą. Jagódki. Słucham! Zaraz! Dobra, widzowie, my kończymy ten odcinek na dzisiaj i będę was uroczyście żegnał, moi kochani widzowie. Będę dla was robił filmiki jak najczęściej będę mógł. Dla mnie to sama przyjemność. Czekaj, patrz. I jop. I finito. Tu, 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 ru, tu, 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 ru, ru. Czekaj, gdzie moja baza?
A nie była przypadkiem gdzieś tam? I to mam puzzle. Mhm. No, była gdzieś tam. Jeśli się nie mylę, była gdzieś tam. Bo gdzieś tu wam mówiłem mniej więcej, że mam mały render distance. Tak, jest gdzieś tam, dobrze pamiętam ten widok. Jo, zaraz!